Hej, jest sobota dwudziestego pierwszego grudnia i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych. Jestem Michał i dla tych, którzy nie oglądali, oznajmuję i wyjaśniam, że rozwiązujemy je w następujący sposób. Po pierwsze, dobieramy kilka, kilka quizów, które pojawiają się raz dziennie, bo drużyny edytorskie z danych, <clears throat> z danych serwisów je przygotowują raz na dzień i wtedy można je rozwiązać, jak jakiś Wordle i tak dalej. Oraz dwa quizy ze strony Sporcle, która jest normalnie katalogiem quizów o różnym rodzaju. Nas interesuje sekcja filmy. Celem będzie odkopać się ze wszystkich, <laughs> ze wszystkich quizów, które istnieją na temat filmów, co może być jeszcze dodatkowo utrudnione faktem, że cały czas powstają nowe, a ja robię tylko po dwa. Ale zaczynamy od Cinematrix. Mamy matrycę tutaj, tabelę dziewięciu filmów, które mamy wpisać i sześć podpowiedzi. <clears throat> Filmy, które wpisujemy do tabeli, są wypadkową dwóch podpowiedzi, a podpowiedzi są następujące. Tytuł zawiera słowo the, są cztery plus słowa w tytule, tytuł zawiera literkę Y i mamy aktorstwo Danny DeVito, Nia Long i James Stewart. I już wiem, że będzie bardzo, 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 bardzo trudne. Danny DeVito. Czy film się nazywa Twins czy The Twins? Hmm. <clears throat> Batman Returns ma tylko dwa słowa, Matylda jest tylko <clears throat> jedno słowo. Dlaczego nie pamiętam niczego? O, wiem. Cztery plus słowa w tytule. War of... O, nawet War of the Roses. Pasuje też do The, The, ale <clears throat> może coś jeszcze wymyślę. No kurde, dlaczego nie kojarzę? Gdzie jeszcze był Danny DeVito? A jak wpiszę It's Always Sunny, to pokaże mi się cokolwiek. Niestety nie zrobili jeszcze wersji filmu, filmowej serialu. <clears throat> Danny DeVito. Kojarzę go z obecności, w sensie nie z filmu obecności, tylko po prostu jego osobowość, <laughs> ale nie, nie kojarzę go z pracy, z pracy filmowej. Może Fargo, ale Fargo też nie pasuje. Zostawiamy go. Nia Long, nie, nie znam tej aktorki, więc nie skojarzę. James Stewart. Zróbmy mister Smith Goes to Washington. Przepraszam. Gdzieś zaczął pikać jakiś alarm, ale na całe szczęście nie wygląda na to, żeby było to cokolwiek mojego. E, wracamy do Jamesa Stewarta. Tytuł zawiera The. No i Jimmy. Rear Window. Murder. Murder on the Train. Train. Strangers on the Train. There is. Strangers. <clears throat> Jak wpiszę On the Train, co tu się dzieje? Cancel. On the Train. Nie wiem, dobra. <clears throat> Powiem zupełnie szczerze, nie mam trochę, nie mam trochę pomysłów. Więc dowiedzmy się czegoś, po prostu wykorzystajmy to jako edukację. Romancing the Stone, ok, fair enough. I Get Shorted, nigdy bym sobie tego nie przypomniał. Throw Mama from the Train. The Best Man, Boys in the Hood i Friday. Philadelphia Story i Harvey. I no oczywiście It's a Wonderful Life, no ale to nie wykorzystałbym tego ani do pierwszej, ani trzeciej kategorii. <clears throat> Tych najrzadziej nawet nie muszę <laughs> wybierać, bo po prostu ich nie będę znał. Nie znam tych wszystkich filmów, które James Stewart zrobił jako artysta kontraktowy dla studia. I idziemy dalej. Miejmy nadzieję, że znowu pójdzie lepiej. Moviedle, jedna sekunda filmu. Zgadujemy, co to jest za tytuł. Puh, może Big Short? Zdało mi się, że widziałem może fryzurę Ryana Goslinga przez chwilę? Nie, idziemy dalej. Dwie sekundy teraz, jak nie zgadliśmy pierwszy, za pierwszym razem. Okej. Widziałem więcej, widziałem Tarona Egertona <clears throat> z wąsem, więc możemy zgadnąć Tetris. Framed. Mamy kadr z filmu i zgadujemy jego tytuł. Na razie ktoś nalewa mleka do dwóch misek płatków, których jest bardzo mało. Może Get Out? Tam jest taka scena z płatkami. To nie to. Teraz ktoś ma młot. The Raid. I zobaczymy, czy, czy dwójkę. No, widzę, że nawet nie mam go na liście. <clears throat> Zobaczymy Oldboya. O, Willem Dafoe. Ciekawe. Dlatego wpiszemy Spider-Man, mimo że ewidentnie nie wygląda jak Spider-Man. <clears throat> Okej. Poznaję jakby wszystkich, ale nie pamiętałem, że Willem Dafoe był w Johnie Wicku. Box Office Game, ale Michael Nyqvist, który, który zmarł dosyć niedawno, był. I Alfie Allen. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty rok, trzeciego lutego, mamy pięć najlepiej zarabiających wtedy filmów. Mamy tutaj informacje, ile zarabiały, ile tygodni są już na plakatach. <laughs> Co to za, za metafora. I, i mamy, kupujemy sobie podpowiedzi. Po upadku, czy po utracie niewinności zaczyna się legenda. Brad Pitt. Hmm. Może Legends, czy też Legend of the Fall? <clears throat> Też kojarzę to tylko i wyłącznie z tego, że pojawia się ciągle w tych, w tych quizach. Herbert Ross, nie mam pojęcia, kto to jest. Gra w nim Whoopi Goldberg i Mary Louise Parker. Sister Act. A jak nie, to spróbuję Sister Act dwa, tak? Czy znam tylko te filmy z Whoopi Goldberg? No jeszcze ze dwa może inne.
<clears throat> Sztuka przeżycia, dar śmiechu i mm, cud przyjaźni. Steel Magnolias. Drew Barrymore. Nie mam pojęcia, co, co tutaj... A, pfu, wiem, to co jadą w tym samochodzie dalej, ale nie... A nie, nie, dobra, okej, to pomyliłem z innym filmem, chyba tam, gdzie trzech panów się przebiera za kobiety i jedzie dalej. Boys on the Side, absolutnie nie mam pojęcia, nie miałem pojęcia, co, co to jest. Touchstone, cztery miliony i będzie pewnie równie trudno. James Melkonian. Byli tylko parą przegrywów z Queens, dopóki nie dodzwonili się do mafii. Okej. Z Alan Arkin przynajmniej. Okej, The Jerky Boys the Movie. Okej, absolutnie. To jest... Nawet nie chcę przyrównać do tego, co wychodziło jakby teraz, ale kojarzy mi się jakby mister Beast robiący serial na Amazonie. Czy przeżyłeś ostatnio jakieś dobre książki? I znowu trzy miliony. Sam Neill i Julika. A, przez moment myślałem, że jeśli będzie Jurgen Prochnow, jest, czyli będzie In the Mouth of Madness, czyli W paszczy szaleństwa, znakomity horror Johna Carpentera. Naprawdę jeden z lepszych, który widziałem, nawet jeśli w pewnym momencie no nie dowożą e, efekty specjalne, ale i tak mimo wszystko warte uwagi. New Line, sto osiem milionów. Peter Farrelly. Czy tu już idziemy na sukcesie maski? Dumb and Dumber. <clears throat> Okej, mamy. Jest film z Bradem Pittem, jest horror od Carpentera, jest Jim Carrey mm, eksplodujący na box office i przechodzimy do Cine to Nerdle. My tymczasem mamy szesnaście podpowiedzi, pięć tytułów filmowych do zgadnięcia. Once Upon a Time in Mexico i robimy. Robert Rodriguez, bo będziemy celowali w Desperado, które nazywało się, zanim zostało przerobione, Once Upon a Time in Mexico. Gitara. Nie? O. Hmm. Od, przepraszam, od razu od Roberta Rodrigueza próbuję zrobić mm, próbuję zrobić Shark Girl i Lava Boy. Shark Boy, Lava Girl? Nieważne. Taylor grał w tym? Okej. <clears throat> Okay. A to będzie w przeciwnym kierunku, okej. Swashbuckler to raczej nie będzie. Gingerbread, Far Far Away i Swashbuckler to będzie Shrek dwa, nie? Will Ferrell, Aim for the Bushes i Eva Mendes to jest um, The Other Guys, Once Upon a Time. Spirit Guys, Guitar i Mexico to jest Coco.
No i brakuje mi cały czas faktycznie. Mm, Robert Rodriguez, Mexico i Eva Mendes. Once Upon a Time in Mexico. Okej, tego nie znałem. Ale jest mariachi też. A nie, jest, okej. Once Upon a Time in Mexico, tak, czyli przed Desperado. Kurde, byłem pewien, że Desperado był jakiś dziewięćdziesiąty któryś rok, może coś zmyliłem, nieważne. Ty, ty, mamy... <clears throat> mamy szesnaście tytułów filmowych i pięć motywów, które je łączą i też przekładamy je bardzo podobnie. Legends of the Guardians, The Owls of Ga'Hoole, Man of Steel, trzysta i Dawn of the Dead. Wszystko są filmami Zacka Snydera. <clears throat> Blade dwa, Cronos i Brain Dead. Hmm, zaraz, zaraz. To są wszystko filmy Guillermo del Toro. Czemu Brain Dead mi nie zalicza? Hmm. King... Kogo mylę? Mylę Guillermo del Toro z Peterem Jacksonem. Brain Dead, King Kong, Lord of the Rings i tutaj będzie Pan's Labyrinth przecież. Evil Dead, Drag Me to Hell, Doctor Strange. To wszystko są filmy Sama Raimiego. A to jest Peter Jackson. I jedziemy w przeciwnym kierunku. U wszystkich wystąpił kto? Może nie, animacje nie, przeróbka filmu z przeszłości nie. Superbohaterskie też nie pasują. Hmm, horrory. Okej. A, filmy debiutanckie. Okej. Cronos, Evil Dead, Bad Taste i Dawn of the Dead. Okej. Przysiągłem, że Brain Dead było pierwsze, ale może też nie. Wszystko wiem o Peterze Jacksonie. Mamy <clears throat> następny, mamy quiz z Sporcle właśnie, w którym mamy dwadzieścia cztery zdjęcia z filmów, które wyszły w dziewięćdziesiątym ósmym roku i są pokazani jacyś aktorzy, ale najczęściej nie ci najbardziej znani i zgadujemy, co to jest. Wild Things. Szukamy Matta Dillona, szukamy Denise Richards, szukamy Neve Campbell. Może Kevin Bacon też w tym zagrał. Nieważne, jedziemy dalej. Pleasantville nie wiem, chociaż U S Marshals to jest druga część chyba e, Ściganego. Ale nie pamiętam, kto zastąpił e, Tommy'ego Lee Jonesa, czy Tommy Lee Jones właśnie był. Wrócimy. Blade. Potrzebujemy pomocnika Blade'a, moim zdaniem. Mhm. Saving Private Ryan. Pokażcie mi cokolwiek, co jest rozpoznawalne z tej drugiej wojny światowej.
Tu. Tu będzie Pleasantville, mi się wydaje. <clears throat> No ciężko wyłowić tego szeregowca Ryana. Fear and Loathing in Las Vegas. Tutaj Primary Color zostawimy. Apt Pupil. Będziesz ty... Nie, uuu, neonazista i nie trafiłem w niego. Fallen. Sam Jackson. Big Lebowski. O, tu miało mnie zmylić chyba tym, a ja się nabrałem na coś zupełnie innego. Can't Hardly Wait. The Truman Show. Tutaj. Enemy of the State, czyli Will Smith. The Opposite of Sex, Rounders. Tu możemy dać Negocjator. <clears throat> Samuel Jackson, Hard Rain. American History X. Czarno-biały, ale nie tylko. To jest twój, to jest brat, nie? Tego głównego. Uuu, w ten sposób się zmyliłem. Small Soldiers. Nie wiem. Rushmore. Ok, to powinienem wiedzieć. Bill Murray, Simple Plan. Billy Bob Thornton, Last Days of Disco, There's Something About Mary. Tutaj już mamy Bena Stillera, który przyskrzynił sobie mm, z rozporkiem. Croupier, Wild Things, Kevin Bacon, Pleasantville, Tobey Maguire. U S Marshals. Może tu? A, w ten sposób się nabrałem. Saving Private Ryan. Mm, Okej, czyli podstarzenie po prostu. Primary Colors. Fallen. Big Lebowski. Can't Hardly Wait. Ajajajaj. Enemy of the State. Opposite of Sex, nie? Hard Rain. Small Soldiers i The Last Days of Disco i Croupier. <clears throat> Trudne. Więc przechodzimy teraz do kwintetów, a kwintety mają, jest trzydzieści filmów pogrupowanych po sześć jednym słowem. Tak jak tutaj będzie pewnie Bride, ewentualnie Corpse, bo film się składa z dwóch tytułów. Osobie, która poleciła mi, żebyśmy, żebym ten film ostatnio obejrzał, serdecznie dziękuję, bo oglądało się bardzo fajnie. Ej, więc zgadujemy. Ok, jest jednak Bride. I to słowo Bride powtórzy się przez pięć następnych filmów. Corpse, Bride. Father of the Bride ze Steve'em Martinem. Um, Bride of Chucky. Princess Bride. Bride Wars. <clears throat> Dobra, Army of Darkness. Zobaczymy, jakie inne darknessy nam wyjdą. Dark, Darkness.
Darkness, Prince of Darkness, czyli Alice Cooper, Cooper, którego do swojej trylogii ciemności zatrudnił właśnie John Carpenter. Star Trek Into Darkness, czyli Benedict Cumberbatch udaje <clears throat> George'a, nie, Johna Harrisona, <laughs> który ma być Khanem. Khan niczego nie oznacza w tym uniwersum, który wymyślił Abrams, więc nie ma znaczenia, jak się ujawnia, chyba że znasz historię filmów Star Trekowych. Darkness. Ghost and Darkness to się nazywało? Duch i, Duch i cień? Duch i mrok? <clears throat> Tego nie wiem. Lady. My Fair Lady. Audrey Hepburn. Lady Bird, czyli Saoirse Ronan i Greta Gerwig w jej debiucie. Lady and the Tramp. Lady Vengeance. Sympathy for Lady Vengeance. <clears throat> To jest e, Park Chan-wook, też w trylogii Zemsty. Oldboy. Sympathy for mister and missus Vengeance. <clears throat> Nie wiem, jaka to jest Lady. West. W starej wer- wersji West Side Story. Million Ways to Die in the West. How the West was, was Won. <laughs> Wild Wild West. Mm, Once Upon a Time in the West, in the West. Clint Eastwood, podejrzewam. Away. <clears throat> Nie wiem, jakie to jest Away. To ma, ale tu już wiem. Spirited Away. Znakomity film <clears throat> e, Miyazakiego. Okej, to nie, nie, nie rozpoznaję nawet, w jakim kierunku miałem się chylić. Tu mamy Castaway. Tu mamy Away We Go. Maya Rudolph, John Krasinski. Midnight Express. Facet umiera, facet jest za narkotyki wsadzony do tureckiego więzienia. <clears throat> Tego ekspresu nie kojarzę, ale tu już wiem. Będzie Pineapple Express, czyli David Gordon Green chcący zrobić taką buddy comedy o paleniu zioła. Nie wiem, jaki to jest Express, a następny pewnie będzie Polar Express. No właśnie. Mamy dwadzieścia cztery. I sprawdzamy. Chungking Express. Ok, mój błąd, bo Wong Kar-wai, którego nie widziałem. Sugarland Express. Czy to jest debiut tego Spielberga? Breaking Away, nie mam pojęcia. Fly Away Home. I co tam, co tam zostało? Lady, Lady Vanishes i Edge of Darkness, czymkolwiek to jest. Dobrze, dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka i zapraszam już na jutro na kolejny. Pa!